Klasztor we wsi Pidhora, dawna nazwa ukraińska Pidhiriany, polska Podgórzany, niedaleko Trembowli, istniał już dawno, być może już od czasów Rusi Kijowskiej. Po raz pierwszy wspomniano o nim w dokumencie historycznym z tysiąc sześćset sześćdziesiątego trzeciego roku i już wtedy określano go jako bardzo stary. Za najbardziej prawdopodobny czas jego powstania można jednak uznać okres od końca szesnastego do osiemnastego wieku. W pierwszej połowie siedemnastego wieku w Galicji umacnia się zakon świętego Bazylego Wielkiego. To oni podejmują się budowy dobrze ufortyfikowanych klasztorów, między innymi w Podgórzanach. Zespół zabudowań klasztornych składał się z trójdzielnej cerkwi, cel klasztornych przylegających do świątyni od południa oraz bramy wjazdowej od północy. Teren klasztoru otoczony był murami obronnymi z okrągłymi narożnymi basztami. Do naszych czasów nie zachowała się baszta północno-zachodnia, mur zachodni i część muru północnego.
Na początku osiemnastego wieku, gdy zanikła potrzeba pełnienia funkcji obronnej, zespół klasztorny przeszedł przebudowę. Okna, zwłaszcza przy bramie wjazdowej, stały się większe, obramowano je białymi kamieniami. Klasztor był wówczas właścicielem wsi Semenów i otaczających ją gruntów. Posiadał młyn, dużą bibliotekę, wielokrotnie otrzymywał przywileje. Klasztor dobrze prosperował aż do roku tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego, kiedy to został objęty cesarskim dekretem likwidacyjnym. Następnie opuszczone budynki zaczęły się walić, przeznaczone do rozbiórki na materiał budowlany i na początku dwudziestego wieku zespół klasztorny osiągnął stan ruiny.
Przed pierwszą wojną światową cerkiew klasztorna została wyremontowana i pokryta blachą, jednak wojna obróciła wszystko w ruinę. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku staraniem wojewódzkiego konserwatora zabytków dokonano częściowej renowacji zabudowań klasztornych. Już po drugiej wojnie światowej na tym terenie stacjonowała jednostka wojskowa. Ze względu na wojskowy status ani naukowcy, ani konserwatorzy nie mogli uzyskać dostępu do zabytku architektonicznego. Dopiero na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku specjaliści uzyskali wstęp na teren klasztoru. Powstał projekt renowacji. Jednak w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku państwo nie miało pieniędzy na renowację i gromada wiejska, której oddano cerkiew do użytku, przystąpiła do prac remontowych samodzielnie. Dlatego odrestaurowana świątynia nie ma dziś wyglądu zaprojektowanego przez konserwatorów.
Pozostałe zabudowania klasztorne wciąż czekają na renowację. Jednak już dziś twierdza ta zachwyca swoim wyglądem i przyciąga turystów. Przejeżdżając przez rejon trembowelski, odwiedzcie klasztor w Podgórzanach. Podziwiajcie dawne ruiny i malownicze krajobrazy, które widoczne są z jego terytorium.